Witam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, dzisiaj chciałabym Wam wytłumaczyć różnicę między słowem heiraten a verheiratet, ponieważ bardzo dużo osób tutaj myli te słowa. Dlatego dzisiaj chcę Wam to dokładnie wytłumaczyć, żeby każdy zrozumiał, gdzie jest różnica między słowem heiraten a verheiratet. Słowo heiraten to jest czasownik. On może znaczyć albo żenić się, albo wychodzić za mąż, albo brać ślub, albo pobierać się. Czyli już coś widzimy takiego, co odbiega od naszego języka polskiego, że u nas mamy aż cztery tutaj słowa lub wyrażenia, a w języku niemieckim jest jedno słowo heiraten i to wszystko znaczy to wszystko, co mamy tutaj. Czyli to może znaczyć albo żenić się, albo wychodzić za mąż, albo brać ślub, albo pobierać się. Jest to czasownik, więc odmienia się jak każdy inny czasownik. Ich heirate, du heiratest, er, sie, es heiratet, wir heiraten, ihr heiratet i sie, sie heiraten. I czas przeszły perfekt, czyli ten Partizip 2 od heiraten to jest geheiratet i łączy się z czasownikiem posiłkowym haben. Czyli ich heirate może zarówno znaczyć, to zależy, tak, kto to mówi. Jeśli to mówi kobieta, ich heirate, to znaczy ja wychodzę za mąż. Gdyby to samo zdanie, ich heirate, możemy tutaj też podać datę i tak dalej, termin, kiedy wychodzimy za mąż, bierzemy ślub i tak dalej. Kiedy mówi to mężczyzna, to będzie znaczyło, że żenię się. Ja się tak zatrzymuję, bo mi się te słowa naprawdę w języku polskim mylą. Wolę wersję niemiecką heiraten i wiadomo, o co chodzi. Kiedy dwie osoby, kobieta i mąż, kobieta, przepraszam, i mężczyzna powie wir heiraten, to znaczy my bierzemy ślub albo my pobieramy się. I tak dalej, i tak dalej. Kiedy chcemy powiedzieć, tutaj mamy on, nie wiem, on żeni się na przykład, przepraszam, za miesiąc, to powiemy er heiratet, tak, on żeni się. Ona wychodzi za mąż, to będzie sie heiratet. Czyli to jest czasownik, który odmieniamy do wszystkich poszczególnych tutaj osób. Tu mam przykładowe zdania. Na przykład Mein Freund will nicht heiraten. Mój chłopak nie chce się żenić.
Czasownik tutaj mamy will, czyli czasownik modalny, dlatego heiraten idzie na sam koniec. Można też powiedzieć, że nächstes Jahr heirate ich. W przyszłym roku, no i w zależności kto to mówi, albo wychodzę za mąż, albo żenię się. Możemy też tutaj użyć tego słowa, tego czasownika heiraten w czasie przeszłym. No bo na przykład chcemy się kogoś zapytać, wann habt ihr geheiratet? Kiedy braliście ślub? Kiedy się żeniliście? Kiedy się pobieraliście? Też możemy po polsku powiedzieć, tak? Ktoś już jest mężem i żoną, no i chcemy się zapytać, kiedy braliście ślub? Kiedy wychodziliście, kiedy się pobieraliście? Wann habt ihr geheiratet? Po prostu czas przeszły perfekt, czasownik posiłkowy haben i to heiraten, Partizip 2 jest geheiratet, dlatego w taki sposób to wygląda. Możemy też powiedzieć, wir haben geheiratet. My braliśmy ślub. Tutaj nie mówimy kiedy, tu możemy, moi drodzy, tutaj, tak, włożyć jakąś datę, jakiś dzień, zeszłą sobotę, miesiąc temu, rok temu, tak? Braliśmy ślub. Wir haben geheiratet. Możemy też tutaj zapytać się kogoś, na przykład wann heiraten Sie? Kiedy pani wychodzi za mąż? Tutaj mamy wersję grzecznościową, czyli z kimś rozmawiamy na pan, pani. Chcemy się zapytać kogoś, z kim rozmawiamy na pani, tak? Wiemy, że ma brać ślub, tak? W jakimś tu najbliższym czasie. No i chcemy się zapytać, wann heiraten Sie? Czyli kiedy pani wychodzi za mąż lub kiedy pan żeni się lub kiedy pan się żeni. Ewentualnie mogłoby też to znaczyć, kiedy zwracamy się do dwóch osób, wann heiraten Sie, kiedy państwo, tak, biorą ślub. Czyli heiraten to jest czasownik. Kochani, to jest czasownik i on się zachowuje w zdaniu tak jak czasownik, tak? Tylko że on znaczy, tak jak mówię, tutaj cztery różne jakby rzeczy. A za to verheiratet to już jest proces dokonany. I verheiratet łączy się, tak, zaraz tu będą przykładowe zdania, z czasownikiem sein. Czyli samo verheiratet znaczy żonaty, zamężna, czyli może też znaczyć zarówno, że ktoś jest żonaty lub jakaś kobieta jest zamężna.
I łączy się tutaj z czasownikiem sein, bo albo można być żonatym, tak? Albo być zamężną. I na przykład możemy się kogoś zapytać: Bist du verheiratet? Pytamy się nowej koleżanki, czy bist du verheiratet? Po prostu po polsku powiemy tak prosto, czy masz męża? Czy jesteś zamężna? Jakoś tak to dziwnie dla mnie brzmi, tak wyniośle. Ale tak prosto to też znaczy, czy masz męża? Bist du verheiratet? Mogą tu mi się niektóre osoby doczepić, że czy masz męża będzie troszeczkę inne zdanie, bardziej precyzyjne z użyciem Ehemann czy tam z Mann, aczkolwiek to chodzi o to samo. Bist du verheiratet, czy jesteś żonaty, czy lub jesteś zamężna. Możemy na przykład zadać pytanie, ist schon Anna verheiratet? Czy Anna już jest zamężna? W sensie, czy ma już męża, tak? Możemy też powiedzieć, ich bin verheiratet. Ich bin verheiratet. Tak? Ja mogę powiedzieć, jestem zamężna. To też może powiedzieć mężczyzna i to będzie znaczyło, jestem żonaty. Mogę też powiedzieć, na przykład, ktoś może powiedzieć, że ich bin seit 13 Jahren verheiratet. Jestem od 13 lat żonaty lub jestem od 13 lat zamężna. My naprawdę, tak teraz myślę, w tym momencie, nagrywając tą lekcję, że my raczej byśmy to przetłumaczyli, że od 13 lat mam męża, czy ja mam męża, jestem żonata, jeszcze jestem zamężna. No też może być. Tak czy siak w języku niemieckim po prostu raczej nikt nie powie, że ich habe einen Mann, tylko powie ich bin verheiratet. Można ich habe einen Mann, tak? Aczkolwiek to verheiratet bardzo, bardzo często jest używane. I teraz tak, czyli heiraten, czasownik, verheiratet, już proces dokonany, tak? Verheiratet sein, być żonatym lub być zamężną. I teraz przeciwieństwo verheiratet to jest, moi drodzy, a tu jeszcze mamy, przepraszam, jedno zdanie. Możemy też powiedzieć, że albo ich bin glücklich verheiratet, czyli to będzie znaczyło, że jestem szczęśliwą mężatką. Gdyby to mówił mężczyzna, to będzie znaczyło, że pomóżcie mi. Ich bin glücklich verheiratet, czyli jestem szczęśliwy w małżeństwie, tak? Mam żonę, jestem szczęśliwy w małżeństwie. Można też być unglücklich. Unglücklich, czyli jestem nieszczęśliwą mężatką. Mogę powiedzieć na przykład ich bin unglücklich verheiratet.
Albo też można powiedzieć: ich bin frisch verheiratet. Frisch, czyli świeżo zamężna, czy świeżo żonaty. Tutaj my tak raczej po polsku nie mówimy. Tu nam chodzi, że dopiero co niedawno wyszłam za mąż i ich bin frisch verheiratet. Mam nadzieję, że mnie rozumiecie. Troszeczkę trzeba to poczuć, żyjąc w krajach niemieckojęzycznych. I teraz przeciwieństwo verheiratet to jest ledig. W ogóle te słowa verheiratet i ledig bardzo często występują w różnych formularzach. Nie wiem, idąc do nowej pracy, ktoś nam daje taki formularz do wypełnienia o po prostu nasze dane i zazwyczaj albo w 100% prawie zawsze jest pytanie, czy jesteś verheiratet, czy ledig. Nie wiem, ubezpieczając się w jakimś tutaj kasie chorych i tak dalej, i tak dalej, Krankenkasse. Wszędzie tutaj jakby jest to pytanie, czy bist du verheiratet oder ledig, czy ledig. Czyli to ledig może znaczyć wolna, niezamężna panna lub wolny, nieżonaty kawaler. Popatrzcie się, ile my tu mamy słów w języku polskim. Tam jest słowo ledig. Jeśli to mówi kobieta, to znaczy jestem wolna, czyli niezamężna panna, tak? Jeśli to mówi mężczyzna, jestem wolny, nieżonaty kawaler. I to też się łączy z czasownikiem sein. Ledig sein, ich bin ledig, tak? Przykładowo mówi to kobieta, to znaczy, że jestem po prostu panna, jestem wolna, niezamężna. Na przykład możemy się kogoś zapytać, sind Sie ledig oder verheiratet? Bardzo, tak jak mówię, popularne pytanie w różnych sytuacjach, tak? W różnych sytuacjach, które tutaj mamy, żyjąc w krajach niemieckojęzycznych. Czy to idąc do nowej pracy, czy to ubezpieczając się gdzieś, czy to w Krankenkasse, czy to Finanzamt, Urząd Skarbowy i tak dalej. Bardzo często tutaj się nas o to pytają lub w tych formularzach jest zawarte takie pytanie, więc warto wiedzieć, o co chodzi. Albo mówiąc do kogoś na ty, bist du ledig oder verheiratet? To tyle. Mam nadzieję, że wszystkie osoby, które tutaj miały problem z rozróżnieniem słowa heiraten a verheiratet, już wiedzą, o co chodzi i że nie będziecie to mówić błędnie, bo naprawdę wielu moich uczniów gdzieś te słowa bardzo, bardzo myli. Wszystkie osoby początkujące zapraszam do obejrzenia trzech pierwszych lekcji z mojego kursu języka niemieckiego dla osób początkujących. Linki do tych lekcji znajdziecie tutaj na dole w opisie. Dziękuję i do zobaczenia.